Jak to możliwe, że materiał o miodowych latach wisi na naszym kanale już przeszło pół roku, a wciąż nie zajęliśmy się absolutnym królem polskich sitcomów? Cytując klasyka, tak dalej być nie będzie. Świat według kiepskich to nie tylko najdłużej emitowany sitcom w Polsce, ale na całym świecie. Od 1999 roku wyprodukowano blisko 600 odcinków, a postacie takie jak Ferdek, Walduś, Paździoch, Boczek, Halinka, Helenka, Mariolka, Babka czy Edzio Listonosz na stałe wbiły się w świadomość polskiej widowni. Firmowe teksty głównych bohaterów weszły do języka potocznego i czasami łapię się na tym, że sam ich używam, mimo że akurat Kiepscy nie są moim ulubionym serialem i nie oglądałem żadnego odcinka od dobrych kilku lat.
Panie, nie obrażaj pan.
Zacznijmy jednak od początku. W 1997 roku telewizja Polsat ogłosiła konkurs na nowy sitcom. Zgłoszono trzy projekty i wszystkie trzy zostały przyjęte. Była to Rodzina Zastępcza, Graczykowie oraz właśnie Świat według kiepskich. Ten ostatni projekt zgłosiła firma ATM Grupa. Doświadczona w dokumentach i programach rozrywkowych, ale nie mająca pojęcia o tym, jak się robi seriale komediowe. Dorota Kurzewska, współzałożycielka firmy, wspomina to przedsięwzięcie jako bardzo ryzykowne i niemalże pionierskie. Początkowo Kiepscy zdecydowanie nie byli postrzegani jako murowany hit. Wręcz przeciwnie, nawet aktorzy mieli poważne wątpliwości, czy taki serial spodoba się polskiej widowni. O dziwo, chwyciło. Casting okazał się być tak trafiony, że dzisiaj trudno wyobrazić sobie kogokolwiek innego w roli Paździocha albo Ferdka, ale twórcy rozważali inne opcje. Ferdkiem początkowo miał być Andrzej Gałła, jednak telewizja doszła do wniosku, że potrzebny jest aktor z mocniejszym nazwiskiem. Wtedy propozycję złożono Januszowi Rewińskiemu, czyli między innymi Siarze z Kilera.
Memory, find, siara i wszystko jasne.
Szczerze mówiąc, doskonale rozumiem ten wybór, jednak rozczarowany poziomem scenariusza Rewiński odrzucił propozycję. Kolejnym kandydatem był Ryszard Kotys, czyli późniejszy Marian Paździoch. Ale ekipa, zapraszając go na przesłuchanie, nie zdawała sobie sprawy z tego, że Kotys dobija powoli do 70. Był zwyczajnie za stary na głowę rodziny z dziećmi dopiero wchodzącymi powoli w dorosłość. Dlatego Kotys został ostatecznie Paździochem, a twórcom udało się dogadać z Andrzejem Grabowskim i to on przyjął rolę Ludwika Kiepskiego. Tak, Ludwika to nie przejęzyczenie. W pierwotnej wersji scenariusza główny bohater nazywał się właśnie Ludwik, jednak imię to nie spodobało się Grabowskiemu i dopiero wtedy zmieniono je na Ferdynand. Casting na Waldusia początkowo także wygrał zupełnie inny aktor, a mianowicie Marcin Janos Krawczyk. Zrezygnował jednak z tej roli i choć nic do pana Marcina nie mam, muszę powiedzieć, że na szczęście. Tej postaci po prostu nie da się zagrać lepiej niż zrobił to Bartosz Żukowski. Zagrał głupka tak sugestywnie, że przez dłuższy czas myślałem, że musi taki być naprawdę, a prywatnie to zupełnie inny facet. Oglądając najnowsze odcinki Świata według Kiepskich, nie trudno zauważyć, że są one nagrywane w studiu. Mieszkanie Kiepskich wygląda w miarę autentycznie, jednak pozostałe lokacje nie szczególnie. Ale początkowo serial był realizowany w prawdziwej kamienicy zlokalizowanej na ulicy Podwale we Wrocławiu. Ekipa przeniosła się do studia dopiero w 77. odcinku. Specjaliści od scenografii dokładnie odwzorowali mieszkanie i korytarz, chociaż akurat ten został nieco poszerzony. Dzięki temu operatorzy mają teraz więcej swobody. Zrezygnowano także z kilku ścian, których nie widać, a można w ich miejscu postawić kamerę albo dodatkowe oświetlenie. W materiałach publikowanych na oficjalnym kanale ATM Grupy można podejrzeć kulisy produkcji i zobaczyć, jak dokładnie wygląda to studio. Wcielająca się w postać Halinki Marzena Kipiel-Sztuka zdradziła nawet, że wyprowadzając się z mieszkania w kamienicy, ekipa odkupiła i zabrała ze sobą wszystkie drzwi i framugi. Dzięki temu mieszkanie wygląda bardziej autentycznie i podejrzewam, że spora część widowni nawet nie wie, że produkcja przeniosła się w zupełnie inne miejsce. Z ulgą z pewnością odetchnęli także prawdziwi mieszkańcy wrocławskiej kamienicy, którym ciągłe krzątanie się kilkudziesięcioosobowej ekipy dawało się trochę we znaki. Czasami ludzie musieli czekać nawet kilkanaście minut, by móc przejść przez korytarz, w którym odbywały się zdjęcia. Ponoć nie narzekali, ale mieszkanie na planie filmowym na dłuższą metę musiało być irytujące.
Kiepski tu mieszka, tutaj, zaraz obok.
A, nieprawda, tam mieszkają piździochy.
Na przestrzeni lat obsada serialu dość wyraźnie się zmieniła. W dużej mierze wymusiły to okoliczności, ponieważ aktorzy zwyczajnie się starzeli i niestety umierali. Krystyna Feldman, czyli Babka, zmarła w roku 2007. Bohdan Smoleń odszedł blisko dekadę później, ale z poważnymi problemami zdrowotnymi zmagał się od dłuższego czasu. Sześcioletnią przerwę od występów zaliczył także Bartosz Żukowski, czyli Walduś. Ten na szczęście wrócił i pamiętam, że było to wówczas wydarzenie, którym żyła cała Polska. W późniejszych latach pojawiło się sporo nowych postaci.
Syn Paździocha Janusz, Jolasia, Andrzej Kozłowski, Kazimierz Badura, Tadeusz Bocian, Stanisław Kolenda i tak dalej. Przyznam szczerze, że przestałem oglądać Kiepskich mniej więcej wtedy, kiedy przestałem oglądać telewizję, czyli ponad dekadę temu. Widziałem kilka nowszych odcinków i pojedynczych scenek, ale nie potrafię ocenić, czy serial zyskał na wprowadzeniu nowych bohaterów, czy wręcz przeciwnie. Jestem natomiast przekonany, że niespodziewana śmierć Ryszarda Kotysa i Dariusza Gnatowskiego zmieni ten serial nie do poznania. Świat według Kiepskich bez Paździocha i Boczka może być co najwyżej tanią imitacją.
Milcz, kryminalisto! Każde słowo, które od tej chwili powiesz, w gówno się obróci przeciwko tobie!
Wciąż nie odpowiedzieliśmy jednak na pytanie, dlaczego Świat według Kiepskich odniósł tak ogromny sukces. Dlaczego mimo tylu lat Polacy wciąż chcą oglądać perypetie mieszkańców kamienicy przy ulicy Ćwiartki 3/4? Andrzej Grabowski stwierdził kiedyś, że jest to serial dla ambitnych i dla nieambitnych. Że jednym w zupełności wystarczają jajca z powodu kopa w 4 litery, a drudzy widzą w nim absurdalną ironię i lustro, w którym odbijają się cechy Polaków. I faktycznie wydaje się, że chodzi przede wszystkim o tę uniwersalność. Na pierwszy rzut oka Kiepscy to wulgarne, głupkowate żarty bazujące na najniższych instynktach, ale osobiście znam kilka naprawdę inteligentnych, oczytanych osób, które także uwielbiają ten serial. Telewizja Polsat zleciła nawet swego czasu badania rynku, by sprawdzić, kto faktycznie ogląda Kiepskich i okazało się, że w dużej mierze są to ludzie z wyższym wykształceniem. Generalnie jest tak, że patologia nie bardzo chce oglądać patologię, natomiast dla ludzi z dobrych domów to wszystko jest nieco egzotyczne i w takiej humorystycznej formie ciekawe. I mimo totalnie odjechanych, absurdalnych pomysłów na niektóre odcinki,
Postanowiłem zostać człowiekiem kulą.
Kiepscy bardzo często komentują bieżące wydarzenia. Jedną z moich ulubionych scen jest ta przedstawiająca polskie urzędy w krzywym zwierciadle.
A tu mamy zezwolenie na wydanie pozwolenia na nakazowy zakaz korzystania z chodnika po lewej stronie w ruchu prawostronnym od godziny 18 do 6 rano, podbity przez Urząd Miar i Wiar.
Wystarczy zerknąć na komentarze, by utwierdzić się w przekonaniu, że ten odcinek to nie komedia, tylko dokument. Bardziej świadomi widzowie będą w stanie wyłapać nawiązania, których ci mniej wymagający nie dostrzegą. Ale i tak będą się bawić świetnie, obserwując głupkowate zachowania bohaterów i słuchając ich kultowych powiedzonek.
Normalnie cyrk w mordę jeża.
Mimo niedawnej śmierci dwóch pierwszoplanowych bohaterów, kierownictwo Polsatu zamierza kontynuować serial. Dopóki jeden z najwybitniejszych polskich aktorów, Andrzej Grabowski, chce grać tę rolę, to warto pisać scenariusze choćby tylko dla niego, powiedziała w marcu Nina Terentiew. Co z tego ostatecznie wyjdzie, zobaczymy.
A na zakończenie jeszcze ciekawostka. O ile na przykład Miodowe Lata powstały na licencji serialu The Honeymooners, o tyle Świat według Kiepskich jest polskim projektem. I licencję na niego wykupili Ukraińcy. W 2010 roku powstał bazujący na Kiepskich serial Nepruchy, który był realizowany w Polsce, w dokładnie tym samym miejscu. Ukraiński odpowiednik doczekał się zaledwie 8 odcinków, ponieważ wyniki oglądalności były fatalne.
Василий, а что это за бойкая старушка с ружьем в коляске?
Моя теща белку в глаз бьет.
Koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie o Świecie według Kiepskich i jak oceniacie ewolucję tego serialu. Z mojej strony to wszystko, dzięki za uwagę i do usłyszenia.
No nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Parafianie dają, częstują, a potem się śmieją, że ksiądz się do konfesjonału nie mieści. <laughs> A, tak.